Cześć, witajcie w TDK-ach. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią pokażę dwie bitwy, które obrazują, jak radzi sobie Jagoda, albo jak dobrze może sobie poradzić Jagoda w zależności od sytuacji. Więc żeby nie przedłużać, to zapraszam. W zasadzie mamy bitwę Piaszczysta Rzeka, losowanie na same dziesiątki. I cała sztuka gry Jagodą polega tak naprawdę na ustawieniu się w odpowiednim miejscu i znalezieniu sobie po prostu miejsca walki, w której możecie wspomóc swoją drużynę. Na tej bitwie z reguły, albo prawie zawsze, szybki zwiat robią przede wszystkim lighty lub medy, robią zwiat na górce. Zaraz zobaczycie, jadę tam celowo i tam się ustawiam. Amunicję zmieniam na haeki, no bo taki light, no tak jak przez lodówkę może zostać zdjęty na raz. To raz się to udaje, raz nie, raz się pojawiają, raz nie, ale w wielu przypadkach udaje się taką niespodziankę lightowi zafundować. No podjeżdżamy, czekamy. Jest klient, Manticora i pięknie wchodzi, 1400 na haeku. No co, 30 sekund, tak? Tyle gracz był w tej bitwie. Zauważcie, zostaliśmy od razu wykryci, tak jak mówiłem, Jagoda kamuflażu tak na dobrą sprawę nie posiada. Nie ma sensu tu dalej stać. Myślę, że kolejny light tam nie podjedzie, tym bardziej, że widać, że znajduje się po drugiej stronie. Spróbujemy i na niego zapolować. No to jest dość daleko, więc on nie wychodzi, nie pokazuje się. Raczej stara się spotować to, co się znajduje tam w rogu mapy. Więc ustawiamy się na czołgi ciężkie, które bardzo często wychodzą właśnie tutaj, z tej dolinki. Tylko musimy sobie znaleźć odpowiednie miejsce. Da się tutaj stanąć tak, żeby tylko wieżyczka Jagody była widoczna, bo ona jest wysoka, więc jesteśmy w stanie chronić wtedy dolną płytę. No, czekamy chwilę. Swoją drogą nasza drużyna tam nie ma najmocniejszych zawodników, bo WZ czy Rinoceronte w tamtym miejscu, no jeżeli wyjdą na nich mocne czołgi ciężkie, ja widzę, że tam jest Eseta i E3, no to może być tam problem, więc trzeba będzie ich wspomagać, to na pewno. Ach, ten light się cały czas kryje. Byłoby miło pozbyć się następnego. Próbowaliśmy, ale niewiele brakło. Prawie dobrze wyjechał na strzał.
No myślę, że tam nie ma co, trzeba sobie odpuścić i wspomagać tutaj nasze ciężkie. Tym bardziej, że tu na górce się robi coraz ciekawiej. No, przepraszam, na tej dolinie, bo i z góry widzę, jak ktoś podjeżdża i na dole mamy. Tylko pytanie, czy to wystarczy na bicie? <clears throat> Chyba nie. Także jedziemy bezpośrednio, jak mówiłem, Jagoda często powinna być gdzieś z przodu, powinna sprawiać, żeby przeciwnicy się bali tak jakoś odważnie, specjalnie wyjeżdżać. Spróbujemy w ten sposób. Spróbujemy podjechać może za tą skałkę taką, żeby trochę dół sobie kryć jest. Ale z kolei trójka jest niska, to nawet jej nie będziemy widzieć tu. I spójrzcie, jesteśmy wykryci od razu, momentalnie. Tutaj już wiedzą, że jesteśmy. Arta zaczyna bić. To też jest cecha Jagody, że bardzo, bardzo często artylerzyści próbują ją zdjąć. Dostaliśmy pechę, nawet nie widać przeciwnika od góry Rinoceronte, ale dostał. Nastawiamy się pancerzem, odbity. Bez golda gra, to na pewno. A przynajmniej nie w tym magazynku. Na pewno będzie jeszcze próbował. Eseta. Znowu Rino w gąski. Próbuje, nie trafił. Jest trójka, mierzymy w... Odbił się i pięknie. W garnek dostał. Ale widać, że trójka gra bez golda, chociaż dziwię się też, że nie celował nam w gąski. Powinien to widzieć. Troszeczkę tu zbieramy, bo ostrzał jest ze wszystkich stron, ale no niestety tak często trzeba grać Jagodą. No, musimy się odsunąć troszeczkę, żeby ten Rinoceronte nie miał na nas bicia. A tam mamy i Esetę, i E3. I obawiam się, że nasz Rino jest na ogryzku, więc zaraz zginie. Dokładnie. Eseta się chowa. Znowu E3, spróbuję. Nie, jeszcze z góry pomoc jeżdża. 60, słuchajcie. Więc też jest czym bić. Mamy golda załadowanego, bo tutaj nie ma co, te strzały muszą wchodzić. Jest Eseta, mierzy w nas. Bez golda oddajemy pięknie. Nie polosowało, bo mógł zejść na raz, ale już tak odważnie nie będzie, jest na ogryzku. No i Arta, to co mówiłem cały czas. Nasza WZ będzie próbowała. Odbijamy po raz kolejny od Esety. Dobra, mamy jednego z głowy. Na razie jest dobrze. Wydaje się, że tu w środku są wszystkie ciężkie przeciwnika.
No i co zrobi ta 60? Strzeliła. Dobra, WZ jedzie, trzeba pomóc. Ach, bije nas tam z boku, tam niestety straciliśmy, ale nie ma wyboru już jak ruszyliśmy. I pięknie. Na goldzie to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, w którą stronę. Zobaczcie, jedzie trójka, strzeliliśmy, nic nie możemy zrobić, jesteśmy odkryci. Zobaczcie, co robi. Nawet na nas nie patrzył. Dwa razy się od nas odbił, więc już nie ryzykował kolejnego strzału i po prostu WZ. Gdyby strzelił, byłoby po nas. Dobra, skończony, ale bałem się, że i dla nas będzie to już koniec. Mamy przeładowane, ale tak, bicie z góry 121. A no na szczęście tu, gdzie trzeba, chyba powstrzymaliśmy, więc będzie dobrze. Powinna być bitwa do przodu. No i giniemy niestety. Tam nikt nie krył, swobodnie sobie stał. Dziwię się, że ten FV, który stał przy naszej bazie, nic nie robił w ogóle. Dziwnie ten gracz przez całą tą rozgrywkę się zachowywał. No dobra, przyspieszymy troszeczkę. No i słuchajcie, zwycięstwo. Nasi sobie poradzili. My bardzo ofensywnie grając powstrzymaliśmy ciężkie przeciwnika, więc naszym było już łatwiej. Co słuchajcie, 4000 damage'u, dwa fragi, trochę po spocie. Zdaje się, że coś koło trójki. Odbiliśmy również na pancerz, także to co mówiłem, Jagoda potrafi i zadać obrażenia, i przyjąć na pancerz. Zobaczcie, 4000 to jest druga wielkość obrażeń. Leopard pięknie, 7300 w tej bitwie, także naprawdę bardzo ładnie poszło. No i słuchajcie, kolejna bitwa na Jagodzie. Tym razem to będzie bitwa typowo ofensywna, bardzo ofensywne pojechanie Jagodą z mojej strony. Na dziewiątki, na dziesiątki, mapa Fiordy. <clears throat> Jedziemy tak naprawdę, w tym przypadku miejsce dla Jagody jest tylko w jednym miejscu. Kampa na tej mapie mija się z celem. Jedziemy tutaj na linię 4, wiadomo, tam na przepychanie, gdzie zawsze w zasadzie na tej mapie toczą się walki czołgów ciężkich i będziemy tam wspierać swoich. Przeciwnicy mają co? No mają Mausa z ciężkich, mają TDK, E4 bardzo dobrego zresztą, mają Phase One'a, Conquerora, na szczęście jedynkę. No ale zobaczymy. Dobrze, tutaj nasi też rozsądnie jadą w tamtym kierunku. No, standardowo kilka pestek w stronę przejazdu. Zawsze się coś uda strzelić. W tym przypadku Centurion oberwał, ale my jedziemy, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby tam się zatrzymać. Jesteśmy dość wolnym czołgiem, więc no musimy się tam znaleźć w miarę szybko, aby mieć bicie na ewentualnie wyjeżdżających przeciwników.
Myślę, że ten AMX samotnie trochę za szybko jedzie do przodu, to się może skończyć dla niego źle. Bo pojedynczy czołg tam, no, może być ciężko. No właśnie. Są szybkie czołgi u nich, zdecydowanie szybsze. Jest Conqueror, podjeżdżają nasi, jest Phase One. Jest też K91 tedek. No, to ja mu to się dziwię, co on tam robi, tak szczerze powiedziawszy. Dobra, szukamy miejsca, słuchajcie. Trzeba pomóc AMX-owi. Conqueror będzie tutaj groźniejszy i jest garnek, pięknie widać garnek. Pełne skupienie. I mamy. Pięknie polosowało, kończą go, więc można powiedzieć, że tu już mamy z głowy, co AMX niestety zginął, bo no utopił się, tedek go zepchnął, ale nasi już go chyba skończą, spróbujemy jeszcze ewentualnie, pewnie nie zdążymy. Tak, już go skończą. Dobra, jedziemy, mamy następnych klientów, słuchajcie. Gramy ofensywnie, pomagamy zdecydowanie w natarciu. Jest Maus, jest Phase One. Tam z tyłu może być bicie od Centurionów z góry. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że nie. O, jest też Foch 155, ale już obrywa, jest na ogrysku. On byłby w sumie najgroźniejszy tutaj i najlepiej by było jego zdjąć. No jedziemy, słuchajcie, jedziemy. Tu raczej bicia nie będziemy mieli, bo się chowają. No Maus tak skontowany, to i Jagoda ma problem z biciem. Ale myślę, że Foch jest najgorszy tutaj i będzie najgroźniejszy do zdjęcia, bo on naprawdę na strzał może czynić zło. Dobra, jedziemy. Nasi też widzą, że jesteśmy. Też medy trochę odważniej. Może aż za, bo to ja chyba powinienem pojechać przodem, ale powiedzmy, że jesteśmy. Dobra, przypuszczamy, wyjeżdżamy. Dobra, raz od Fosza. Teraz musimy go zdjąć. Jest ten mały garnek, ale powinno być ok. Tak, Foch jest z głowy. Odbijamy od Jack Tigera, gdzieś tam chyba na górce stoi w międzyczasie. Dobra. Do przeładowania. Teraz oni muszą pojechać przodem. No i jedziemy. Phase One zniknął, został nam Maus. Ładnie tutaj poszło. Maus się cofa, no nie ma wyboru, nawet z jego pancerzem nic tu nie zrobi. Jest 704, trzeba uważać. Mamy bicie na Mausa. Jest na zielone i odbite. To jest właśnie cecha Mausa, to jest podobna sytuacja jak z pancerzem Jagody. Lekkie skontowanie nawet w trakcie naszego strzału i już odbija pocisk. Mamy 704, strzeliła. Strzeliła, będziemy przeładowani szybciej od niej 5 sekund, ona ładuje dłużej. Na wszelki wypadek w dół, mamy ją na raz już teraz. Dolna płyta, dobrze. Teraz trzeba będzie troszeczkę pomóc naszym tam na górce, bo mamy na razie remis, ale tam jest no walka medów, można by powiedzieć. Arta zdejmuje naszego Phase One'a. Obrywamy od Centuriona. Gość jest na ogrysku, ale wali goldem. To widać, więc rozsądnie będzie mu wchodziło wszystko. Ten gold wszedł.
No niestety zniknął nam z widoku. Ma dobre kamo. I teraz za późno. To samo z Goldem. Pojawił się. Czy się wychyli? Jest, ale niestety nie trafiony w garnek. Kontujemy i teraz zobaczcie, kontowanie już automatycznie odbija pocisk. Przypuszczam, że trafił trochę bardziej w jarzmo, czyli nie tak jak chciał, ale z kolei tam zrobili nam przewagę. Musimy tam troszeczkę zmienić sytuację. Jest Centurion i jest tam Udes. Udes jest, pięknie Udes wyjeżdża, schował się i mamy go. Mamy go. No to jest ta zaleta jagody, słuchajcie, średnio 1000 na strzał możecie sobie liczyć, więc tego typu strzały, no to jest tak naprawdę frag, tak to trzeba powiedzieć. W tym momencie już mamy 3 strzały. Mamy tu przewagę, wydaje mi się, że to już będzie dobrze. Jesteśmy wykryci, nieważne czy są budynki, czy ich nie ma, po prostu jagoda świeci się naprawdę jak latarnia na środku pustyni, to nie da się tym ukryć, no kamo nie istnieje. Próbowała arta, nie przeszło. No jedziemy tego Emila tam zdjąć, on tam całą grę kampił. Znaczy jest na full HP, jedzie WZ z nami, Emil się odbił. Mierzymy, ale u niego no nie mamy golda w tym momencie, u niego bicie w wieżyczkę też będzie prawdopodobnie odbite. Tym bardziej, że on nie będzie stał pewnie nieruchomo i czekał. Więc musimy podjechać. WZ jedzie z prawej, no to musimy tędy troszeczkę z lewej. Objedziemy go z dwóch stron. To wszystko trzeba robić rozsądnie, nie ma co wierzyć, że macie super pancerz, bo w tym momencie on ma pełny magazynek, więc bez problemu nas zdejmie, jeżeli jest ogarnięty. Stara się tutaj chować, stara się wyjechać na nas, zobaczcie. Ma dobre opuszczanie działa, bardzo dobre opuszczanie działa, WZ go objeżdża. Czy będzie dla nas? WZ chyba się zajmie na razie artą. On spróbuje nas, tak. Zobaczcie, wyjeżdża trochę, ale i on, mamy dolną płytę ukrytą, więc chyba nie jest na goldzie, bo gdyby był, to bez problemu by nas zdejmował. Dobra, mamy. Teraz już jest nasz. WZ musi się cofnąć, bo jest teoretycznie na... No, na strzał to może nie, ale jednak. No słuchajcie, no nie bawimy się tu. Masa jack, masa jagody, strzał nie polosowało, zostało mu 4 HP, ale no jednak masa jagody, taranowanie robi swoje. No i mamy wygraną bitwę, bardzo ofensywnie zagraną na jagodzie, ale opłaciło się w tym przypadku.
Mamy wygraną, słuchajcie, prawie 5000 obrażeń. Coś tam odbiliśmy, 4 fragi, słuchajcie. Też drugi wynik, jeżeli chodzi o obrażenia. Patton pięknie, prawie 7000 nakroił. No ogólnie bardzo udana bitwa. Słuchajcie, widzieliście dwie lekko różne od siebie rozgrywki na Jagodzie. Druga bardzo ofensywna, pierwsza taka z większą dozą rozsądku, ale też ładnie poszło. Także ten czołg grać potrafi, jak widzicie. No nie będzie tak w każdej bitwie, że będzie wam wchodziło po 4-5 tysięcy obrażeń, no to będzie naprawdę ciężkie do zrobienia. Oczywiście życzę wam tego jak najbardziej, ale samą Jagodę jak polecam, no jak widzieliście, gra się ją przyjemnie, naprawdę, naprawdę warto się pobawić. No i szkoda, że nie widać min przeciwników, bo po takim strzale Jagody często mina jest bezcenna. Mam nadzieję, że wam się podobało. Rzućcie łapkę w górę, wrzućcie suba. Będę umieszczał więcej filmików z różnych tedeków, także zapraszam.